Lech Wałęsa, siedemdziesiąt sześć lat, dobitnie postanowił skomentować decyzję Andrzeja Dudy, czterdzieści osiem lat, związaną z powołaniem Małgorzaty Manowskiej, pięćdziesiąt pięć lat, na prezesa Sądu Najwyższego. Politykowi puściły nerwy i w opublikowanym wpisie na Facebooku wulgarnie zwyzywał obecnego prezydenta. Lech Wałęsa cały czas uważnie śledzi aktualną sytuację polityczną w Polsce i dzieli się z internautami swoimi przemyśleniami nad decyzjami rządzących. Niestety, ostatnia decyzja Andrzeja Dudy wprowadziła Wałęsę z równowagi i spowodowała, że emocje wzięły górę. Chodzi oczywiście o powołanie przez prezydenta profesor Małgorzaty Manowskiej na prezesa Sądu Najwyższego. Wybrana przez Dudę Manowska uzyskała w głosowaniu dwadzieścia pięć głosów spośród pięćdziesięciu. Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Najwyższego stwierdziło, że prezesem powinien być Włodzimierz Wróbla, który zdobył aż pięćdziesiąt głosów. Niestety, Duda postawił na swoim i został tym samym oskarżony przez opozycję o złamanie dotychczasowych zasad. Wiele pytań do mnie po powołaniu przez prezydenta Dudę panią na prezesa Sądu Najwyższego. Moja opinia. S K. Syn. Musi być rozliczony. Pisow. Oryk. Napisał na Facebooku rozczarowany Lech Wałęsa. Chwilę później były prezydent usunął swój post, gdyż chyba zrozumiał, że byłemu nobliście nie przystoi tak się zachowywać. A wy co myślicie o słowach Lecha Wałęsy i wyborze Andrzej Dudy?